Cześć! W tym odcinku jak nie stracić głupio punktów na maturze. Teoretycznie nie ma czegoś takiego jak punkty ujemne na maturze. To znaczy, że jeśli mamy błędną odpowiedź, to nam się nie odejmuje. Ale pamiętaj, że też się nie dodaje wtedy punktów. Z dwojga złego lepiej jednak mówić z błędem, niż nie mówić wcale, bo egzaminator ocenia sprawność mówienia. A czym ta sprawność mówienia jest? Jak mówić na maturze? Przede wszystkim egzaminator ocenia poprawność gramatyczną. Nie czy znamy jakieś super nie wiadomo jakie struktury gramatyczne, ale czy mówimy poprawnie, czy mamy bogate słownictwo, przede wszystkim czy mówimy na temat. Masz blokadę do mówienia w języku obcym? Nic się nie martw. Zdobędziesz aż 75 punktów na maturze podstawowej i 65 na rozszerzeniu, niezależnie od tego, czy mówisz z poprawną gramatyką, czy nie. A przypominam, że od 30% się zdaje. Ale jest jeden mały haczyk. Wypowiedź nie musi być w 100% poprawna gramatycznie, ale musi być zrozumiała i na temat. No właśnie, wypowiedź musi być przede wszystkim na temat. To nie jest tak, że możesz się nauczyć pięknie opowiadać o jakimś swoim ulubionym filmie albo o śniadaniu i użyć poprawnych struktur gramatycznych, bo do tego będziesz przygotowany, a na egzaminie dostać pytanie o ochronę środowiska. Musisz mówić na temat. Używaj bardzo prostych zdań. Nie komplikuj, nie kombinuj. Nie staraj się używać nie wiadomo jak trudnych struktur gramatycznych. Mów jak umiesz. Pamiętaj, że Twoim podstawowym celem na egzaminie jest zawrzeć wszystkie informacje, które są w danym zadaniu. Za to jesteś punktowany. To może bardzo błaha rada, ale naprawdę nasze umiejętności językowe bardzo podupadają, jeżeli się źle czujemy, coś nas boli, jesteśmy niewyspani. Zadbaj o to, żeby w dniu egzaminu czuć się dobrze. A teraz mała porada, jeżeli boisz się mówienia. Ćwicz przed lustrem. Nie pomogło? <laughs> Słyszałeś już tą radę? No dobra, to może inaczej. Na stronie internetowej hiszpańskiodręki.pl znajdziesz Nieczającego Freda.
Wydrukuj sobie i ćwicz, i ćwicz do nieczającego Freda maturę ustną. Mało tego, na egzaminie wyobraź sobie, że nie mówisz do egzaminatora, tylko do nieczającego Freda. Może to nie pomoże, ale na pewno Cię rozluźni. A to już połowa sukcesu. Czas na przygotowanie to zrozumienie przede wszystkim zadania lub kilku zadań, które masz do zrobienia. Uporządkuj sobie w głowie, jak ma wyglądać Twoja wypowiedź. Ale na kartce zapisz już tylko słowa klucze. Nie całe zdania, nie całe konstrukcje, po prostu w odpowiedniej kolejności rozpisane słowa klucze swojej wypowiedzi. Pamiętaj, że czas na przygotowanie to nie jest czas na przypominanie sobie gramatyki ani rozpisywania wielkich elaboratów. Przy opisie obrazka musisz zawrzeć te trzy informacje. Kto jest na ilustracji, gdzie się znajduje i co robi. W języku hiszpańskim określamy konstrukcją estar plus gerundio. Pamiętaj, zdajesz egzamin po hiszpańsku. Nie używaj języka polskiego. Nie rozumiesz pytania? Poproś o powtórzenie. Puede repetir, por favor. Puede repetir, por favor. Potrzebujesz więcej czasu na zastanowienie się? Spróbuj powtórzyć na głos pytanie egzaminującego. W międzyczasie zastanów się nad odpowiedzią na nie. Nie zostawiaj pustych miejsc. Jeżeli nie znasz odpowiedzi, strzelaj. Może Ci się uda. To będzie zawsze dodatkowy punkt. I nie martw się, nie musisz rozumieć wszystkiego, ale staraj się dać z siebie, nie staraj się, ale daj z siebie wszystko. I ostatnia rzecz. Wiesz, jaki zakres obowiązuje Cię na maturze? Bo jeżeli chcesz ją zdać najlepiej jak potrafisz, musisz to wiedzieć. Sprawdziłaś się już w tym? Wejdź na hiszpańskiodręki.pl i pobierz checklistę z zagadnieniami na maturę. Powodzenia, trzymam kciuki. Cześć!